Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się punktami spotowania i wykrywania. Wytłumaczę dokładnie w teorii, w praktyce, jak to działa, jak wygląda to na modelu, bo naprawdę to są niesamowite rzeczy, powinniście się o tym dowiedzieć. Przede wszystkim, dlaczego niektóre czołgi mają sześć punktów wykrywania, niektóre siedem. Dlaczego dramat w wykrywaniu jest w czołgach, które mają wieżę z tyłu, bo tak jest zbudowany model, to wam wytłumaczę. A dlaczego najgorzej, najgorzej spotuje się czołgami bez wieży. Zapraszam na mój materiał. Dobra, zaczynamy. Słuchajcie, zaczniemy sobie od obiekta sto czterdzieści. Z tego względu, że on jest w wierzchołku drzewa, jest jakby standardowym modelem, który występuje najczęściej w wocie, czyli czołg z wieżą umiejsczoną mniej więcej z przodu jakby czołgu, z obrotową, w pełni obrotową wieżą. Pokażę, jak wam to wygląda dokładnie w praktyce. Słuchajcie, jeśli czołg się patrzy idealnie do przodu, to jak nas wczytuje na początku bitwy, mamy sześć punktów, w którym możemy zostać wykryci, czyli punkty jakby wykrywania i dwa punkty spotowania. Słuchajcie, punkty znajdują się jakby na modelu, czyli jakbyśmy zamknęli model czołgu w kwadracie, tak te punkty są zaznaczone, czyli jeżeli chodzi o punkt z tyłu, jest to środek jakby tyłu naszego czołgu. Jeżeli chodzi o rzut z góry, bo to jest ciekawe, będzie całkiem inaczej, jeżeli chodzi o rzut od frontu. Jeśli chodzi o punkt wykrywania mniej więcej na środku modelu, na wysokości wieży, słuchajcie, nie na wysokości pancerza, tak samo z drugiej strony po środku modelu, to są punkty, z których zostajemy wykryci. Tak samo punkt y, znajdujący się na początku pancerza na froncie naszego czołgu. Następnie punktem, którym też jesteśmy wykrywani, jest to punkt na jarzmie i wykrywani jesteśmy też z punktu, jeżeli chodzi o środek wieży, ale to nie jest zawsze środek wieży. Jest to sam środek naszego czołgu, czyli jeżeli wieża jest przesunięta w jedną bądź w drugą stronę, bądź ma różne kształty, ten punkt jest zawsze na środku i on się nie przemieszcza. Natomiast żeby uzyskać siódmy punkt, bo tutaj mamy sześć punktów wykrywania i dwa punkty spotowania, natomiast żeby uzyskać siódmy punkt, musimy obrócić wieżę. I mamy teraz, wykrywanie jesteśmy poprzez jeden, dwa, trzy, cztery punkty. Piąty był na środku wieży. Słuchajcie, i pomimo, że obrócimy wieżę, obrócimy nasze jarzmo, punkt wykrywania naszego czołgu dalej zostaje w tym samym miejscu. Jeżeli wieża jest wąska, to ten punkt jest, słuchajcie, w powietrzu. On nie znajduje się w ogóle na modelu, a i tak zostaniemy wykryci. To jest bardzo ważne. I teraz następny punkt, przez to, że jarzmo się przestawiło w to miejsce, ustawia nam się siódmy punkt i tym jarzmem właśnie też wykrywamy i środkiem naszego pojazdu dalej wykrywamy, ten punkt się nie zmienia. Więc jest to stosunkowo dziwnie wygląda. Pokażę Wam to dokładnie, jak to wygląda na modelu. Zobaczcie, że tak podaje Wargaming, że zamyka czołg jakby w pudełku Tam nie, nie wlicza się w te pudełko działo, nie wliczają się jakieś karabiny, jakieś elementy, tylko te elementy, gdzie jest nasz pancerz. Yy, I teraz tak, jeśli chodzi o ten górny punkt, on nie musi znajdować się na samym dachu, on może znajdować się wyżej, ze względu na to, że mamy jeszcze wizjery, więc ten punkt jest dużo, dużo wyżej, ale zobaczcie na te punkty z boku. One są mniej więcej w połowie wysokości wieży, nie są umiejscowione na pancerzu, czyli jakbyśmy zakryli krzakiem y, po prostu tylko nasze gąsienice i część wieży, możemy dostać spota z tego względu, że punkt wykrywania jest w powietrzu. Znajduje się jakby przed czołgiem, a nie na, mm, czyli na, nie na elemencie czołgu, tylko znajduje się gdzieś w powietrzu, w kosmosie. Musimy zdać sobie sprawę, że jak wjeżdżamy w krzak, no to on musi być troszeczkę większy jak nasz pancerz. To, to jest bardzo ważna informacja. I teraz może przejdziemy sobie dalej. Dalej mamy czołg od frontu. I teraz zobaczcie, yy, że punkty, które są wykrywają, które umożliwiają wykrycie naszego czołgu, nie znajdują się na pancerzu. W zależności oczywiście od modelu, wysokości czołgu i tak dalej, ale znajdują się jakby w połowie wysokości naszej wieży. Czyli dalej, jak zakrywamy tą stronę czołgu, teoretycznie i tak możemy dostać spota, bo tutaj jest nasz punkt, z którego jesteśmy wykryci. To jest taki, no niekoniecznie prawidłowa, uważam, budowa gry, ale tak to wygląda w praktyce. I słuchajcie, ten punkt też nie musi być na tej wysokości. Zależy, jak jest stworzony model, jak on, bo ja nie mam dostępu do modeli, nie mógłbym te, nie mogę tego dokładnie sprawdzić. Natomiast ten punkt może być wyżej, może być na wysokości wizjerów, ale dalej znajduje się na, środ- na środku tego czołgu. Czyli jeśli byśmy zakryli czołg w połowie w ten sposób i wystawili tylko garnek i ten część kawałek wieży, to prawdopodobnie nie zostalibyśmy wykryci i my byśmy nic nie wykryli. Po prostu musi ujawnić się ten element na mapie dla innego czołgu, żebyśmy zostali wykryci. Tutaj punkt na jarzmie, tutaj mniej więcej punkt jest też na wysokości no całkowicie innej, jak tutaj było widać w filmie. On jest na innej wysokości, znajduje się jakby bardziej od dołu, a ten znajduje się bardziej od góry. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o obiekta sto czterdzieści. No i właśnie to jest ta linia tego krzaka, że czołg nie może być zostać zakryty krzakiem w ten sposób, tylko krzak musi być większy, żeby zakryć te punkty tutaj. Tak samo na wieży krzak powinien być troszeczkę większy, żeby zakryć nasze punkty spotowania. Dalej pokażę Wam jeszcze jeden y, przypadek, z tego względu, że tutaj Wam wybrałem obiekta siedemset osiemdziesiąt, bo mm, ten czołg charakteryzuje się tym, że ma dłuższą wieżę jeżeli, niż y, nasz bok naszego czołgu, czyli wieża po prostu bardziej wystaje za jakby model tego czołgu. I teraz zobaczcie, że punkty, w jakie zostaje, przez które zostajemy wykryci, znajduje się standardowo tutaj, na bokach, na froncie. Jeśli przekręcimy jarzmo, dalej zostaje punkt, z którego zostajemy wykryci. My tym punktem nie wykrywamy. Natomiast dalej jest środek naszego czołgu, jest punktem, którym i wykrywamy, i którym możemy zostać wykryci. Natomiast zobaczcie, że punkt na jarzmie, na łączeniu się działa z wieżą, wystaje dużo bardziej za bok naszego czołgu. Dlatego czołgi z taką konstrukcją wieży są najlepsze do wykrywania na sidescrapie. Wystarczy, że po prostu wysuniemy wieżę, wystaje ona niewiele poza model naszego czołgu. Modelu nie, nie pokazujemy, nie można nas przebić, a jarzmem wyspotujemy fajnie czołgi przeciwnika. No i druga sprawa, ten element wieży, który wystaje tutaj, tym elementem nie możemy wykryć, ale też nie możemy zostać wykryci. To jest taki jakby błąd tego modelu, tej konstrukcji modelowania tego czołgu, że tym elementem nie możemy wykryć i nie możemy zostać wykryci. Natomiast jak już się świecimy i wystawimy oczywiście tą, ten kawałek wieży poza murek, oczywiście można nam w to przyłożyć. To jest taki plus i minus tego czołgu. No i teraz dalej przejdziemy sobie do, słuchajcie, S T R V. Czołgu, który ma największy problem, jeżeli chodzi o spotowanie. Jeżeli chodzi o standardowe punkty, no to wiadomo, tył, przód, dwa boki. I teraz tak, środek modelu znajduje się mniej więcej w tym miejscu, bardzo blisko mamy elementu, który łączy się działo z naszym pancerzem naszego czołgu. I zobaczcie, jak te punkty są blisko siebie. I chodzi o to, że jeżeli wyjeżdżamy tyłem, no to praktycznie nie możemy wyspotować, a jak wyjeżdżamy przodem, mamy niesamowicie małe widełki i pokażę Wam to w, teo-, w praktyce na treningówce, że rzeczywiście S T R V ma problem, żeby coś zaświecić, szczególnie przy wyjeżdżaniu. I jeszcze chciałem Wam pokazać, że ten czołg ma tylko sześć punktów, z których możemy zostać wykryci, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Przez to, że nie ma obrotowej wieży, jarzmo się nie obraca, obraca się cały czołg i ten czołg ma tylko sześć punktów, z których może zostać wykryty. No ale przez to, że ma tak bardzo słabe te widełki, jeżeli chodzi o wykrywanie innych pojazdów, ma największy problem z, z właśnie z wykrywaniem innych czołgów. No i przejdziemy sobie jeszcze do ostatniego elementu, do Godzilli, do E V A dwieście piętnaście B sto osiemdziesiąt trzy. Z tego względu, że czołgi, które mają wieżę z tyłu, też są niesamowicie pokrzywdzone. Zobaczcie sobie, że no tutaj może narysowałem to oddzielnie, jeżeli chodzi o środek modelu i o jarzmo, ale te punkty praktycznie się pokrywają w jednym miejscu. I praktycznie, jeżeli chodzi o Godzillę, Godzilla ma tylko jeden punkt wykrywania. Dotyczy to wszystkich czołgów, które mają wieżę z tyłu. Z tego względu, że tak jest zbudowany model, że połowa tego odcinka wypada mniej więcej w tym miejscu, w tym samym miejscu, co wypada jarzmo działa. To jest dosłownie niewielka odległość od siebie, to jest praktycznie jeden punkt. I różnica zmienia się tylko wtedy, bo tutaj nie mamy pełnej obrotowej wieży i te punkt, ten jarzmo można, nie wiem, to jest maksimum, jakie możemy obrócić naszą wieżę i te punkty y, y, spotowania są w tych miejscach, czyli troszeczkę lepiej, jeżeli chodzi o Te deki bezwieżowe, natomiast zobaczcie, jeżeli chodzi o czołgi bezwieżowe, a tutaj widać, jak ten punkt się przesuwa. Natomiast co ciekawe, zobaczcie, że przesunęła się wieża, natomiast ten punkt, który był w tym miejscu na jarzmie, zostaje w tym samym miejscu i jest w powietrzu przed naszym modelem. Czyli teoretycznie, jakbyśmy sobie wyobrażali, że wyjeżdżamy, nie powinniśmy dostać spota, natomiast dostajemy, bo ten punkt dalej został gdzieś w powietrzu na modelu i dalej możemy dostać z niego spota. I teraz, jeśli wyjeżdżamy na przykład T D-kiem tyłem bądź przodem, no to zanim wyświecimy przeciwnika, zobaczcie, jaki odcinek czołgu musimy pokazać, jak możemy być złapani na gąskę i wypompowani. Tak samo przodem, jak wyjeżdżamy, praktycznie musimy dojechać do połowy naszego modelu, żeby wykryć inny pojazd. Dlatego te czołgi z tylną wieżą są najbardziej poszkodowane, szczególnie jeśli nie mają pełnoobrotowej wieży, no to wtedy w ogóle jest dramat. No to teraz przejdźmy sobie na treningówkę, pokażę Wam do dokładnie, jak poprawnie korzystać z tych elementów spotowania i wykrywania oraz pokażę Wam, że rzeczywiście te czołgi bezwieżowe i na przykład Godzilla mają niesamowity problem. Lecimy na treningóweczkę. Zaczynajmy. Pierwszy przykład. E setka i T jedenaście zero E pięć, bo to jest najlepszy czołg, żeby pokazać, jakim błędem jest wyjeżdżanie w nieodpowiedni sposób na sidescrapie. Słuchajcie, E setka zakrywa swoje dwa punkty wykrywania innych pojazdów. Jeżeli wyjeżdżamy przodem albo tyłem esetką z wieżą skierowaną na przeciwnika, naprawdę popełniamy największy, jaki jest możliwy błąd do popełnienia w przypadku tego czołgu. Łapiemy, zostaniemy, możemy zostać złapani na gąsce, wypompowani, tak samo i z przodu, i z tyłu. Bez sidescrapa na esetce po prostu się nie wyjeżdża. Zobaczcie, teraz esetka wyjedzie dopiero na spotnie, pokazała te dwa punkty i dopiero dostajemy żarówkę, więc to jest największy błąd, jaki można popełnić. Teraz sobie przejdźmy do samego T jedenaście zero E pięć i pokażę Wam, jak poprawnie tym czołgiem spotować. Teraz ten sam błąd, tylko na T jedenaście zero E pięć. Zobaczcie, wyjeżdżamy przodem ze skierowaną wieżą. Bardzo późno wykrywamy, zanim namierzymy czołg, zanim trafimy, on może oddać nas strzał w nasz bok i przebija nas za osiemset trzydzieści jeden. Nie wolno po prostu wyjeżdżać nigdy bokiem. Teraz następna sytuacja. Zwróćcie uwagę, że T jedenaście zero pięć ma garnek z lewej strony wieży. Granie w ogóle na sidescrapa w ten sposób jest niedopuszczalne z tego względu, że możemy dostać po prostu w ten garnek. Więc zobaczcie, nie widzimy esetki, wyjeżdżamy z wieżą skierowaną jakby na esetkę, żeby oddać strzał. My już dostajemy w tym momencie spota, a wyjedziemy kawałek dalej, żeby oddać strzał. Nie możemy, oczywiście pudło, nieskupione do końca, natomiast esetka mierzy nasz garnek. Oczywiście to jest treningówka. Oczywiście jak esetka była celowana w nasz garnek, przebija nas z automatu, więc na sidescrapie i ogólnie na T jedenaście zero pięć wyjeżdżamy z drugiej strony i szukamy takiej pozycji. Tutaj ładnie wchodzi w garnek. Nie wolno w ten sposób ani spotować, ani wyjeżdżać na T jedenaście zero pięć. Więc co trzeba zrobić? Trzeba obrócić, zobaczcie, wieżę w lewo Ustawić side scrapa. Nasz garnek jest niewidoczny, nasz bok jest nie do przebicia, a my zobaczcie, ładnie wykrywamy jarzmem E setkę i w ten sposób powinno się wykrywać y, czołgi przeciwnika, kierując po prostu wieżę w bok. I zobaczcie, wystawiamy tylko delikatnie jarzmo, pokazujemy nasz punkt. My zostajemy wykryci automatycznie, ale my też wykrywamy. Nie ma tego garka, który na E pięć jest problematyczny. Są na wielu czołgach garki są problematyczne. W ten sposób wykrywamy, zobaczymy, czy przeciwnik strzelił, czy przeciwnik się patrzy w naszą stronę i możemy spróbować coś powalczyć. Przechodzimy do następnego scenariusza. Teraz obiekt czterysta trzydzieści U, no i T pięćdziesiąt dwa, co prawda to jest troszeczkę inny tier, ale chcę wam pokazać, uświadomić, jak to działa. Jeżeli wyjeżdżamy w ten sposób, pokazujemy cały przód, pokazujemy wieżę, mogą się te deki strzelić w nas. Jeżeli wyjeżdżamy na side scrapie, też popełniamy w jakiś sposób błąd, z tego względu, że te deki z dalszej odległości też mogą w nas wsadzić. W jaki sposób? W takich przypadkach, jeśli nie mamy krzaka, a mamy górki, w jaki sposób powinniśmy spotować? Słuchajcie, powinniśmy nie wyjeżdżać na side scrapie, tak jak tu znowu, tylko powinniśmy podjechać sobie pod górkę i wystawić tylko nasze jarzmo działa. Nie pokazujemy garków, nie pokazujemy, pokazujemy bardzo mały element czołgu, w który można się strzelić. Zobaczcie, spot i się chowamy. Jak to wygląda z drugiej strony? Bo to jest obiekt czterysta trzydzieści U, ale w przykładzie wam na, pokażę wam na przykładzie T pięćdziesiąt dwa, na przykładzie Lighta. Ogólnie ja tak używam, zakładam optykę na czołgi ciężkie i w ten sposób właśnie próbuję zrobić coś po spocie, żeby zmarkować czołg ciężki. Natomiast jeśli chodzi o T pięćdziesiąt dwa, zaraz będzie zamiana. Zobaczcie, wyjeżdża, próbuję coś wyspocić, pokazuję bardzo dużą część czołgu. Można się strzelić w ten czołg. Znowu to samo. No i teraz zobaczcie, jeśli będziemy chcieli spotnąć lightem, pokazujemy, podnosimy wieżę maksymalnie do góry, tak żeby jak najwyżej unieść jarzmo i wyjeżdżamy na górce, jeśli nie ma oczywiście krzaczka, no bo to jest przede wszystkim, to jest najważniejsze. No i zobaczcie, zaraz, tutaj dalej wyjeżdżam na side scrapie i tak pokazuję większość tej czołgu, żeby wyspotować. No i teraz zobaczcie, jeżeli użyjemy poprawnie jarzma, jak to będzie wyglądało. Zobaczcie, ile część czołgu tylko została wystawiona. Jaki niewielki element czołgu możemy się tylko strzelić. Jest szansa, że przebijemy, to jest light, ale zobaczcie, jaki to jest malutki punkcik. W ten sposób powinniśmy spotować. Wyjeżdżać z maksymalnie podniesionym działem do góry, prawy przycisk myszy i patrzymy tylko, żeby nasze jarzmo złapało przestrzał na inne czołgi do tego poziomu, żeby nie pokazać za dużo. I jest bardzo mała szansa, że po prostu oberwiemy od tego czołgu.
Zobaczcie. Jarzmo wystawione do góry, można się wstrzelić, ale zobaczcie, jak ciężko jest się wstrzelić w to jarzmo z takiej odległości, jaki niewielki procent czołgu jest pokazany. Teraz jeszcze Wam przejdę na, na trzecią treningówkę, gdzie pokażę Wam, jak to wygląda ze S T R V-em i z Godzillą, jak te czołgi są ślepe i mają problem, żeby wyspotować, szczególnie jeżeli grają gdzieś za rogu, gdzieś za budynku. Yy, więc przejdźmy może teraz tam. Dobra, jesteśmy teraz na następnej treningówce. Zobaczcie, S T R V, wyjeżdżamy tyłem. Chcę Wam pokazać, gdzie znajduje się punkt spotowania na S T R V, który może wykryć inny czołg. Zobaczcie, wyjechaliśmy prawie połową czołgu. Jeszcze nie wykryliśmy przeciwnika. Ten punkt znajduje się dosłownie jeszcze przed garkiem, tak jak pokazałem Wam to na slajdach. Jeszcze nie. Pomalutku, pomalutku, żeby wyłapać moment, w którym będzie wykrycie, bo tego, tego modelu nigdzie nie mogłem znaleźć. Pokazałem już cały garnek, pokazałem pół czołgu. Dalej nie ma tego punktu spotowania. Znajduje się zaraz nad jarzmem. Zobaczcie, ile czołgu trzeba wystawić. Dopiero tutaj dostaję spota. W tym miejscu, na środku czołgu, znajduje się punkt spotowania. Co w przypadku, jeśli obrócimy czołg drugą stroną i wyjedziemy przodem? No to następuje teraz zamiana. Może trochę przewiniemy. No i to samo robimy z drugiej strony. Zobaczcie, wystarczy wystawić ten element i już S T R V dostaje spota. Bardzo mocno wysunięty jest ten punkt na froncie S T R V i S T R V się bardzo szybko świeci. Ten element powoduje, że już się świecimy na S T R V. I zobaczcie, kiedy my zaczniemy świecić dopiero na, używając tego czołgu. Dopiero w miejscu, gdzie łączy się działo y, z jarzmem, a to jest praktycznie przy tym punkcie, tutaj była połowa czołgu, to był ten element, z którego my wyświeciliśmy tyłem. To fajnie tutaj widać. Zobaczcie, jaka to jest bliska odległość. Jeszcze, o. Taka, to są dwa punkty, gdzie S T R V świeci. Tylko w tych dwóch miejscach. Jak wyjeżdżamy tyłem, przodem do przeciwnika gdzieś za rogu, no to zanim go wyświecimy, to jest dramat. Trzeba naprawdę kombinować na S T R V. Teraz pokażę Wam Godzillę. Godzilla wyjeżdża frontem, zobaczcie, pyk, pyk i dopiero, nawet nie samym jarzmem, ten element jest połączenia jest kawałek dalej, jakby się ta wieża tutaj zaczynała. I element spotowania jest dużo, dużo dalej, jak yy, w przypadku innych czołgów. Zobaczcie, jaki element czołgu trzeba pokazać, żeby coś wyspotować na Godzilli. My dostajemy spota, oczywiście sam front już jest elementem, którym my dostajemy spota. I zobaczcie, wyjeżdżam do S T R V.
Pomalutku. Jeszcze nie mam, jeszcze go nie wyświetli. I dopiero tutaj, zobaczcie, to jest przestrzał. Nawet dalej, ten punkt znajduje się w tym miejscu dopiero. Łączenie działa, wieży, działa z, z elementem czołgu. A drugi punkt, co ciekawe, znajduje się tutaj. Teraz tył, żeby wam pokazać, że z tyłu jest to samo, bo tego po prostu nigdzie w sieci nie znalazłem, nigdzie nie, nikt nie robił takich testów. Więc chciałem wam pokazać właśnie, jak to wygląda z tymi czołgami mm, z wieżą z tyłu, że tutaj jest najgorszy, to są najgorsze czołgi też bezwieżowe, to są dwa najgorsze czołgi do spotowania. I wyjeżdżam znowu. Spot od razu, jak pokazaliśmy tylko tył, dochodzimy do garka. Zobaczcie, nie, nie wykrywamy pojazdu. Przechodzimy już do tego elementu wieży, też nie wykrywamy. Staram się tak, żeby było to ładnie widać. Garnek pierwszy. Pokazujemy ten dzyndzel, też nie wykrywamy. Dopiero jak zjedziemy tutaj, będzie to środek czołgu. O, i teraz zobaczcie. Tutaj jest jeden punkt, tutaj jest drugi punkt. Praktycznie punkty się zlewają, jeżeli chodzi o spotowanie o czołgach, które mają wieżę z tyłu. Są to najgorsze czołgi do spotowania i na sidescrapie, no na górkach też, bo żeby wyjechać tym czołgiem do góry i coś zaspotować, no to zobaczcie, ile trzeba pokazać przodu, a jak wyjedziemy tyłem, no to musimy pokazać całą wieżę, więc tymi czołgami nie powinno się próbować spotować ani na S T R F A L, ani na Godzilli. Mam nadzieję, że materiał nie był zawiły, że Wam się spodobał, przede wszystkim, że Wam pomógł. Pamiętajcie o mnie i do następnego. See ya!